Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiejszego dnia zabieg w rzepaku na jednoliścienne wykonujemy. Pokażę Wam różnicę w rzepaku orkowym i w rzepaku bezorkowym, także kamera na głowę. Farmtraczek już zrobiony. Terminy trochę opóźnione, bo gdzieniegdzie opóźnione, a gdzieniegdzie bardzo spóźnione, bo to jest czas na regulację. Jak najbardziej, czwarty, piąty liścia, tutaj już pewno szósty będzie. Mam nadzieję, że jutro środki dojadą, więc będziemy praktycznie na zakładkę tutaj jechać. No jest to niestety tak wyszło w tym roku. Pokażę właśnie zaraz różnicę. Wcześniej też farmtrackiem. Przepraszam, muszę wziąć. Wcześniej farmtrackiem nie pryskaliśmy ze względu na to, że sprzęgło było robione. Tak, także tutaj rzepaki Wam pokażę najpierw orkowe. No i jak widzicie, tutaj był wysiew w okolicach 65-70 roślin na hektar. Na górkach tak było sucho, że zostało tego rzepaku, jak przeliczyłem, w okolicach 38-40 roślin. W okolicach takich, tak to wygląda. No i na tych górkach chyba przez tą suszę i po tej suszy, jak poprzychodziły deszcze, na tym piachu totalnym prawdopodobnie część tych nasion, to jest bardzo duża część tych nasion została po prostu wmyta, zamulona, bo te górki na tym totalnym piachu, jak to widzicie, są po prostu puste, nie? Wyjdziemy zobaczyć tak plus minus piąty liść. Tutaj się męczy akurat coś, więc może coś tam jeszcze dojdzie, ale no to tam jest bardzo... O, proszę, to jest... Tyle obsady wypada <coughs> przy moim siewie. Tutaj widać, że te chwasty niektóre też zostały. Nie utrzymała ich chemia. I jak zwykle gdzieś tam różne stadia rozwojowe, przez to też, że było w bardzo mocnej suszy to siane. No ale ogólnie jak się spojrzy na całość pola, to katastrofy nie ma. Coś tam tych roślin jest, natomiast no mówię, w tych plackach, tak jak tutaj, tej obsady jest, tu już jeszcze pożarte strasznie, tej obsady jest za mało. Ja tak patrzę, ciekawe, czy jeszcze się nie nałożył agregat. No i takie właśnie, mówię, place gdzieś powychodziły, gdzie No i tak to wygląda. Widzimy się na kolejnych polach. To jeszcze tam opowiem. Tam na przykład siałem 55 roślin, a tyle samosiewów wylazło o rzepaku, że jest chyba 155 roślin. No ale tak to bywa. No i tu wjeżdżamy na kolejne pole, tak jak mówię, rzepak wysiany tutaj w ilości 55 roślin. No i tak nie wiem jeszcze sam, co z tym. I tutaj faktycznie, że może i te 55 roślin jakby jest, ale no i też mówię, pozabijało go gdzieś tam, powmywało, bo ta obsada jest tak nierówna, nie? Tu chyba mocniejsza ziemia, to na tej mocniejszej nagle się tego rzeponu zrobiło bardzo dużo i tak tam nijak to trochę jest. No tutaj akurat w miarę, ale mówię, samosiewów za gęsto, tu już jest za gęsto, nie? I jak widzicie tutaj wcale tych jednoliściennych strasznie dużo nie ma. O, szaraczek. Nie jest źle, mimo tego, że ten zabieg jest, no, mówię, późny. No i potem na następne. Także tutaj było, słuchajcie, 55 roślin wysiane, zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj konik tego gospodarstwa od tego roku. <laughs> 30 arów, 29 arów w uprawie bezorkowej. Widać, że mu tutaj w ogóle wody już chyba zaczyna znowu brakować. Te drzewa muszą tutaj fest, że tak powiem, wyciągać. Nie wiem, ile ja tutaj go wysiałem, bo ja chyba tu resztki nasion wysiewałem jak leciało. I nie mogę trochę pojąć tego, dlaczego przy tych drzewach nie rośnie. Środek jest wszystko ok, chyba że tu zwiększyłem obsadę. A przy drzewach cholera nie rośnie. I teraz zobaczcie, jaka tu jest presja tych jednoliściennych. Ile tych jednoliściennych tu jest. To jest zdecydowanie za gęsto i on też wybija. On jest taki płowy jakby ten rzepak. I teraz to, co mnie interesuje. O, to jest to, o czym ja mówię. Patrzcie. Ona nie siedzi w glebie, tylko te nasiono, on idzie bokiem. Jakoś tak się miał, to i tak w tym roku to się super, super doprawiło, że udało i tak się tak dosiać to. Natomiast o, patrzcie. To jest to, co ja miałem 2 lata temu. To jest dokładnie to samo i nie miałem plonu. I mówię, a w tym roku też spróbuję. Tylko w tym roku tutaj zgruberowałem to dwukrotnie. I teraz, o, zobaczcie.
Ja może tu oddzielnie film nagram, co się dzieje, jak się sieje redlicą. On nie siedzi tak w tej glebie. On tak i teraz jakby tu jeszcze była susza, ja po prostu nie mam tych nasion umieszczonych odpowiednio w glebie. One idą, o tutaj akurat to jest jednoliścień. O, ale one, mówię, to nie jest tak, że te nasiona siedzą tak klasycznie, nie? Tylko one idą, u mnie w tej bezorce te redlice skaczą i zobaczcie, one idą tak bokiem, te rośliny. Ja w tym nie mogłem plonu zbudować i dodatkowo miałem jeszcze problem z myszami. Widzicie? O, wszystko idzie tak jakby te nasiona przez to złe umieszczenie. I jest, patrzcie, śmietka. I jest już tutaj śmietka. Mimo tego, że to były nasiona, musiał zobaczyć, co jest, ale na pewno tutaj były jakieś z lumipozą albo buteostartem. Jest już uszkodzenie śmietką. I co jest za temat? Temat jest taki... A, malutka śmietka. Malutka śmietka. Jest temat taki... Ja muszę jeszcze resztę swoich pól zobaczyć. I porównamy, czy będzie lepiej, czy gorzej. Jest temat taki, że jak ja siałem w taki sposób, czyli tu jeszcze by był rozrzucony obornik. Ponoć ten obornik w bezorce też wabi śmietkę. Jest większa presja tej śmietki i przez ten jakby odkryty korzeń ta śmietka ma prościej. Wszystko się rwie. Patrz, wszystko jest pożarte. Porównamy do tego, co będzie. Patrz. Widzisz, co jest? Patrz. I to będzie... Ja nagram dwa filmy z tego. Ja nagram dwa filmy z tego. Jeden z tych oprysków i drugi normalny. Patrz. Porównamy, co będzie i jaka presja jest tej śmietki. Takie coś miałem, jak była piątka dla zwierząt. Pamiętam jak dziś. Była piątka dla zwierząt i miałem od cholery śmietki. I sprawdźmy, o, tutaj też idzie bokiem i korzeń pożarty. Tu chować już. Prawdopodobnie coś tam już się działo. I zobaczcie, wszystkie te korzenie idą nie, że wyrastają jakby z ziemi, tylko one jakby idą tak bokiem. I teraz porównamy to do orki. Porównamy to do orki. To mnie interesuje. Patrzcie.
Jedna, druga. Dobrze, że 30 arów tak zrobiłem. Porównam to do orki i plus jedno liścienie, nie? Kurde, to jest dopiero ciekawe. Zobaczymy, jak wygląda w orce. Dobra, więc najpierw dogram zakończenie do oprysków. Tutaj, mówię, nigdy nie było, tu było pszenżyto. Ja to mam drugi rok w dzierżawie. No jak widzicie tutaj, jeżeli chodzi o porażenie jednoliściennymi, no to gdzieś tam przy słupach czy coś, ale żadnej tutaj katastrofy w tej orce nie ma. A w tej pieruńskiej bezorce to trzeba mieć naprawdę duży opryskiwacz i też no jest więcej, no to tam nie ma dyskusji na ten temat. I jeszcze zobaczymy na szybkości tę śmietkę. Jak, no może nie tyle śmietkę, tylko zobaczcie sami, w jaki sposób ja jeszcze pojadę po agromaszach SN300 pooglądać uprawę, jak znajdę trochę czasu. Albo poproszę, żeby koledzy mi zdjęcia wysłali. Ale chodzi mi o to. Zobaczcie, jak tutaj siedzi w orce roślina. Ona siedzi w glebie. Ona nie ciągnie bokiem korzenia jak tam. Tutaj też było zastosowane 100 litrów RSM-u do doglebówki, nie? I to jest to, czego ja się bałem i byłem przekonany, że w tym roku, pakując Grubera na dwa razy, będzie ok. A się okazuje, że mimo wszystko, że tam naprawdę ta ziemia była mega mocno wymieszana, na czarno uprawione było. I teraz właśnie tu jest ten temat, że ja będę dzwonił tak do chłopaków, co SN300 siali, albo pojadę zobaczyć i będę dzwonił do kumpla, który siał Espro, bezorkowo. I ja chcę, i będę mi wysyłał zdjęcia, Michał mi wyśle, pozdrawiam Michała. I ja sobie to porównam, no natomiast to mnie utwierdza, co tu widzę, to mnie utwierdza w fakcie tego, że zrobiłem jednak mimo wszystko dobrze. Ta jedna roślina się trafiła, tylko taka, patrzcie. Tylko ta. Ale większość siedzi konkret w ziemi. I teraz wyrywamy te rośliny i patrzymy, czy jest śmietka. Zobacz. No mi się to sprawdza. Wyrwijmy tego więcej, czy w ogóle śmietkę tu znajdziemy. Zarówno na tamtym polu bezorkowym, co jest zrobione, to było siane tymi samymi nasionami, czyli albo na lumipozie, albo na Buteostarcie, nie? Czyli nie ma tam błędu takiego, że tam była dosypana jakaś gówniana odmiana, niezaprawiona czy coś takiego, absolutnie. Jest, tak? Tak, jedna roślina.
Tutaj weszło. Jedna roślina. Ale ze względu nawet na to, ale nie, on to jeszcze nie jest wyrwany, nie? Ale i siedzi, no, bez dwóch zdań. Dwie larwy. Dwie larwy. To już tam śmietka śmietką, nie? Ale sam temat tego jest mniejszy. Moim zdaniem jest mniejsze porażenie. No, też jest kolejna roślina pożarta przez śmietkę. Także na dwoje babka wróżyła, nie? Tak jeszcze by trzeba było. Teoria mówi o tym, że tu nie ma, tu nie ma. Czyli tak na mój rozum nie, nie ma. Chyba że coś się zaczyna tutaj. Nie. Na mój rozum w orce, no u mnie wychodzi to lepiej, nie? No i jednoliściennych jest mniej. No a tam 400 za dopłatę weźmiesz, jakbyś szybciej zrobił, bardziej lustrował pola, no to może jedno w drugie. No to tak słowem zakończenia, trzymajcie się. Moim zdaniem jest lepiej, ukorzenione jest lepiej, lepiej są umieszczone nasiona w glebie i porównam to po prostu do agregatów z wysiewem talerzowym.